Coraz bardziej jesteśmy rozgrzani, więc przejdziemy do pozycji, która nazywa się pozycją trójkąta. Najbardziej znana pozycja chyba w jodze. Znowu stajemy sobie w dużym rozkroku. Odwracamy prawą stopę, ustawiamy równolegle do przestrzeni przed Wami. Lewa stopa, jeżeli palce uciekają Wam troszeczkę na zewnątrz, pozwólcie im na to. Ustawcie się tak, żeby Wam było wygodnie. I teraz uginamy prawą nogę, ustawiamy sobie na razie klocek przed stopą. Będzie nam łatwiej. Lewa ręka na biodrze, trzymając kolce biodrowe przednie cały czas przodem do przestrzeni przed Wami, staram się oprzeć prawą rękę na klocku. Nic więcej. I teraz, tak żeby nadgarstek znajdował się pod barkiem, w tej pozycji staram się tak odwrócić swoje ciało, żeby było w takiej płaszczyźnie czołowej, czyli barki, biodra prawie w jednej linii. Uginam i przenoszę się do góry. To teraz tro-, troszeczkę trudniejsza forma. Uginam, przenoszę sobie klocek za stopę. Opieram dłoń, prostuję kolano. Na razie trochę porozciągamy się do tej pozycji, a potem znowu zrobimy parę powtórzeń w formie wzmacniania. Uginam i wracam. I teraz, moi drodzy, ramiona w bok. Będę opierała prawą dłoń na klocku, lewa będzie w linii barku. Czyli przechodzę na klocek. Przy prostych kończynach dolnych wracam z powrotem do pozycji. Najlepiej spatrzeć w jeden punkt, żeby oszukać błędnik. I znowu mięśnie skośne brzucha bardzo dobrze pracują, czworogłowe, dwugłowe brzucha, te nasze stawy, a także biodra. I znowu wracam. I jeszcze dwa razy. Pozycja trójkąta. I wracam. I ostatni raz. I wracam.